Jesteśmy w Hanowerze i w dzisiejszym odcinku pójdziemy na trening reprezentacji Polski.
Nasi piłkarze podczas UEFA Euro 2024 mieszkają w Hanowerze. Również w tym mieście mają bazę treningową, gdzie szykują się do meczów grupowych. W dzisiejszym odcinku pójdziemy zobaczyć ich cały trening, który jest otwarty dla kibiców.
Przede wszystkim zobaczymy, jak wygląda ich centrum treningowe i również zobaczymy, jak polscy kibice będą wspierać biało-czerwonych.
Dodatkowo po tym treningu będzie szansa na zdobycie autografów od piłkarzy. Na trybunach jest wielu młodych fanów, do których później podejdą zawodnicy naszej kadry.
Pierwszego dnia cały trening jest otwarty dla kibiców reprezentacji Polski, więc zobaczymy całą jednostkę treningową.
Będziemy mogli Wam pokazać rozgrzewkę, gierki na utrzymanie, strzały na bramkę i spotkanie piłkarzy z kibicami. Zaczynamy kolejny dzień w Niemczech.
Dzień dobry, dzień dobry. To kolejny dzień na UEFA Euro 2024. Znajdujemy się dalej w Niemczech i w dniu dzisiejszym otwarty trening dla kibiców ma reprezentacja Polski. Pojedziemy tam, zobaczymy ich trening na żywo. Jednakże zanim tam ruszymy, to mam dla Was bardzo ważną informację. Zanim pojedziemy na ośrodek treningowy reprezentacji Polski, przypominam, że oficjalnym sponsorem UEFA Euro 2024 jest marka Coca-Cola Zero Cukru i jest to również mój partner podczas wyjazdu na Mistrzostwa Europy w Niemczech. Ja już jestem gotowy na piłkarskie emocje i delektuję się smakiem zimnej Coca-Cola Zero Cukru. I mam dla Was informację. Możesz wziąć udział w loterii o wielkie nagrody. Bez względu na to, czy śledzisz piłkarskie emocje, czekają na Ciebie niesamowite nagrody. Telewizory, limitowana kolekcja Coca-Coli i wiele innych. Nie przegap swojej szansy. Jak to zrobić? To proste. Po pierwsze, kup Coca-Cola. Po drugie, wejdź do aplikacji Coca-Cola i wpisz kod spod nakrętki lub zawleczki. Za każdy prawidłowo wpisany kod otrzymasz token Coca-Cola. Następnie wybierz nagrodę, o którą chcesz zagrać i zobacz, czy udało Ci się wygrać. Jeden token Coke to jeden los w loterii, która trwa do 26 lipca 2024 roku. Wszystkie szczegóły są w opisie. Jedziemy na centrum treningowe.
Z naszego apartamentu pojechaliśmy na centrum treningowe reprezentacji Polski, które znajduje się w centrum Hanoweru.
Dzień dobry, dzień dobry. Dojechaliśmy dzisiaj na trening reprezentacji Polski, centrum treningowe Hanoweru. Zaraz na murawie pojawi się reprezentacja Polski i musimy się jeszcze tutaj jakoś dostać, więc idziemy szybko i mam nadzieję, że zaraz przejdziemy przez bramę.
Pod stadionem było sporo kibiców, ale bez problemu udało nam się wejść na stadion.
Udało się nam wejść na centrum treningowe, na którym zaraz pojawi się reprezentacja Polski. Widać, że tutaj wielu kibiców mieszkających na co dzień w Niemczech pojawiło się na trybunach. Jest naprawdę, no nie wiem, z kilka dobrych tysięcy osób. A to bardzo dobrze. Dzisiaj nasi na pewno poczują tutaj doping. To bardzo krótki, ale prosty komunikat dla polskich piłkarzy, co mają zrobić po treningu. No ciekawe, czy się pojawią na tej trybunie.
I piłkarze pojawili się na murawie.
Reprezentacja Polski pojawia się na murawie i z tego, co widzę, jest też Robert Lewandowski. Ciekawe, czy będzie trenował z drużyną.
Na środku boiska było oficjalne przywitanie piłkarzy. Piłkarze zostali przywitani, Robert Lewandowski zrobił zdjęcie z jakimś działaczem i zaczynamy trening.
Jak widzicie, jest tutaj ogromne wsparcie dla Roberta Lewandowskiego, dla trenera Michała Probierza. I rzeczywiście ta trybuna jest w całości praktycznie zapełniona. Są jakieś wolne miejsca oczywiście, ale z bliska można obserwować trening reprezentacji Polski i dzisiaj polscy kibice przyszli tutaj pokazać wsparcie.
Na murawie mogliśmy obserwować rozgrzewkę piłkarzy reprezentacji Polski.
Trwa trening, można powiedzieć, że jest to bardziej taki pokazowy dla kibiców, bo tutaj nie będzie na pewno żadnych założeń taktycznych, nie będzie też zapewne jakichś gierek, w których dowiemy się, w jakim systemie, jak będą grać przede wszystkim Polacy, no ale widać, na razie trwa rozgrzewka, rozciąganie.
I zobaczcie, jaki jest tutaj doping.
Dobrze, siedzimy w takim razie na trybunie i też dalej obserwujemy trening. Teraz aktualnie jest tam dziadek, w sumie to nawet dwa. Piłkarze grają.
Trening trwał, a ja w międzyczasie zrobiłem sobie kilka zdjęć z widzami z Niemiec.
Czyli co, podpisujemy koszulkę, ale tak, no ale musisz ten, daj marker. Bramkarzem jesteś. To jaki jest twój ulubiony bramkarz reprezentacji Polski?
Wojciech Szczęsny.
Szczęsny? Elegancko.
A na mnie jest Zielu, bo mnie trener Zielu nazywa, Zieliński.
A grasz jak Zielu?
No, on mnie nazywa Jest jeszcze Bruna trochę po treningu, ale to nie.
Jak widzicie, trening cały czas trwa. Można powiedzieć, że dzień na treningu reprezentacji Polski dzisiaj spędzamy, ale fajnie, aktualnie jest dziadek. Ja też widzę, że jest jedna bramka rozstawiona, druga bramka rozstawiona, więc jest szansa, że będzie jakaś strzelba, szczególnie, że bramkarze się teraz rozgrzewają. Jeszcze na środku widzę dwa duże pola do gry, najprawdopodobniej na utrzymanie. W sumie dzisiaj też piłkarze dopiero zapoznają się z tą murawą, bo jest to ich pierwszy oficjalny trening na niemieckiej ziemi. Mówię oczywiście, jeśli chodzi o Euro 2024. No i ciekawe, co tutaj będzie się działo, jeśli chodzi o najbliższe dni. Też wiemy, że odbyła się dzisiaj konferencja prasowa. No jestem ciekawy, jak piłkarze właśnie po tym treningu ocenią stan murawy, ale również ten obiekt. Na pewno nie będą narzekać na kibiców, bo naprawdę licznie tutaj się zgromadzili.
I w tym momencie do kibiców podszedł Wojciech Szczęsny.
I kilku młodym fanom udało zdobyć się jego autograf.
Teraz nasi piłkarze mają strzelba. Do kibiców podszedł Wojciech Szczęsny, który tak jak widzieliście podpisał kilka koszulek, jak nie kilkanaście szalików i sprawił dużą radość młodym kibicom, więc bardzo fajne zachowanie z jego strony. Tak jak widzicie dalej trwa trening, aktualnie strzelba, a tutaj do kibiców podszedł Wojciech Szczęsny, naprawdę wielki tłum. Czeka na autograf, udało nam się też nagrać, jak je daje. Jest to wielka radość dla młodych kibiców.
A my dalej obserwowaliśmy trening i przyszedł czas na strzały.
No i najprawdopodobniej teraz tutaj na koniec treningu jeszcze jest strzelba, rzuty wolne, zobaczmy, może ktoś coś ciekawego właduje.
Niestety piłkarze z pola przegrali zakład z bramkarzami i musieli pompować. I temu wszystkiemu przyglądał się Robert Lewandowski.
No już wszyscy piłkarze zeszli z murawy, nikt już nie został, ale są przy trybunach i wszyscy w sumie podpisują koszulki. Dużo jest dzieci, które na co dzień mieszkają w Niemczech. No i rzeczywiście tutaj te autografy lądują na ich koszulkach. Bardzo fajne zachowanie, będą mieć na pewno super pamiątkę.
I z szatni wyszedł również Robert Lewandowski.
No jak słyszycie, pojawił się Robert Lewandowski. Ciekawe, czy podejdzie do kibiców. Idzie. Idzie do kibiców. Oj, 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 coś się wydaje, że tutaj się posypią autografy. No podszedł do kibiców i się podpisuje chyba na koszulkach, chociaż my tego w ogóle nie widzimy. I tam jeszcze za bramką. Młodzi kibice tak samo skanują. Robert Lewandowski. Ej, do nich mógłby podejść, bo oni siedzą w innym miejscu niż wszyscy.
Do nich to mógłby podejść.
Stałem, że każdy tutaj na tej trybunie chciałby od niego autograf. Ludzie sobie tutaj na plecy wchodzą, żeby dostać autografy od piłkarzy. Już też widzę, że pojawił się autokar reprezentacji Polski, więc zaraz piłkarze będą jechać do hotelu, więc się skończy rozdawanie autografów. Oni nawet tutaj leżą. <laughs> Nie wiem, co to jest, na kamieniach. Ale może dostaną autograf. Bomba, naprawdę, bomba, bomba. Też bardzo się cieszę, że mogliśmy się tutaj pojawić. I koniecznie kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole, bo będziemy na meczach reprezentacji Polski.
A oprócz tego będziemy zdobywać autografy od piłkarzy naszej reprezentacji.
Dlatego kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole i zostawcie łapkę w górę.
Jak wbijecie pod tym filmem 5000 łapek w górę, to zamieszkam w hotelu reprezentacji Polski.
Stary, jeszcze Euro się nie zaczęło, już są takie fajne emocje.
Masakra. Ja to mam normalnie ciary, nie?
Tam w ogóle Modziu zawołał tego Piotra Zielińskiego na tamtą trybunę i tam też są dawane autografy. Czyli kogoś macie autografy lewego.
Lewego Zalewskiego, Zielińskiego.
Trenera.
Nie, trenera nie.
Ja mam trenera.
Grosickiego, Zalewskiego, Milika.
Elegancko.
Jeszcze Puszka podbiegł, dać kilka autografów.
Naprawdę wielu kibiców na tym treningu dostało autografy od piłkarzy naszej kadry.
A u kogo tu masz podpisy?
Mam lewego.
Lewego masz! Kurde, takie autografy dwa obok siebie? Okej.
Lewy dał sporo autografów i zaczął kierować się do autokaru. I zaczął pokazywać, że od podpisywania chyba ręka go boli.
Jakieś dziecko biegło na murawę, aj, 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 aj. Ciekawe, czy go do lewego zaprowadzić, czy na schody.
I chłopiec został odprowadzony za stadion.
Stary, poszedł tam, co mówiłem.
Lewy z całą grupą zrobił pamiątkowe zdjęcie. Reszta piłkarzy też zeszła z boiska i zakończył się trening.
Co to się wydarzyło?
Słuchaj, wujek Boski spotkał chłopaków wczoraj, oni mnie rozpoznali i dzisiaj mówią: słuchaj, potrzebujemy boski bilet. Ja mówię, dobra, Memory 5, przychodzę, dałem ten. Jak było, chłopaki? Zajebiście! No, także widzicie.
Dzień dziecka im zrobiłeś w czerwcu w sumie, zgadza się wszystko.
Jest ten, także chłopaki, bardzo się cieszę. Zobaczcie, są autografy, jest radość, także bardzo się cieszę, że tak to właśnie wygląda. O to chodzi, o to chodzi.
Trochę autografów padło, co?
No, dużo.
A kogo najbardziej chcieliście w sumie dostać autograf?
Szczęsnego i Lewandowskiego.
Szczęsnego, Lewego.
A ma Ziela? Gdzie jest Ziela? Chyba tu.
Ale by Adrian nie dał nam biletów 5, to byśmy nic nie mieli.
<laughs> Propsy dla niego.
Dzięki, Adrian.
Dobrze, opuściliśmy centrum treningowe, ludzie się rozchodzą, dużo autografów padło, troszeczkę się dzieje. Tą bramą będą wyjeżdżać piłkarze, też zebrali się kibice i czekają jeszcze na autografy. Chyba powoli piłkarze ładują się do środka autokaru i zaraz będą wyjeżdżać, więc też zobaczymy ich wyjazd i czy kibice jakoś fajnie zareagują. Może będą jakieś przyśpiewki i tak dalej. Ale byłeś przygotowany bardzo dobrze.
Mi podpisał buty, pokażę.
A to czekaj, ja słyszałem historię. Ty mu mówiłeś, że w tych butach strzelił 5 goli 10 minut.
Tak.
Słyszałem to na trybunach, ludzie o tym mówili.
Tak, tutaj, zobacz, to był ten, o ten but. W Bayernie grał 2016 rok, nie?
Z autografem.
Korki wkręcane.
I tylko jeden podpisał?
Nie, jeden i drugi też, miał obydwa.
Czekaj, czekaj.
O. To co robisz z tym drugim?
No, obydwa będą na mojej półce, nie?
<laughs> Nie wiem, czy w tym chyba nie strzelał.
Z nimi spał normalnie. Nie.
Tak, na pewno?
Tak. To z 2017 roku, ale w tej strzelił 5 bramek w 9 minut.
Ale prały się?
A tutaj co?
Tutaj... Parę razy grałem, ale no co, jak nowe, nie?
A to jest zdjęcie, tak? Z meczu Polski. Też fajnie.
Tak.
Giga Sport.
I nagle zaczęli wyjeżdżać piłkarze.
Jadą, widać autokar Polski.
Dobrze, no i tak to dzisiaj spędziliśmy dzień na treningu kadry, nie wiem, z 2 godzinki łącznie chyba, nie?
Poczekaj, no byliśmy tu chwilę przed piątą, jest godzina 19.
12. Stary, 2,5 godziny praktycznie. Ale naprawdę miło spędzony czas, można było zobaczyć wielu kibiców, którzy dostali autografy, przede wszystkim trening reprezentacji Polski, dziadek, gierka na utrzymanie, strzały. Mi się wydaje, że jest dobra atmosferka, jak mamy dobrą atmosferę, to resztę nie musimy się bać. Dobra, mocny dzionek, wsiadamy do naszej maszyny, śmigamy do hotelu i widzimy się w następnych filmach.
Już w następnym odcinku zamieszkam w hotelu reprezentacji Polski. Oprócz tego pojedziemy razem z piłkarzami na przejażdżkę rowerową i ten film pojawi się w czwartek o godzinie 14:30, więc kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole, aby go nie przegapić.